Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
Jeżeli kiedykolwiek lecieliście samolotem, to jest duża szansa, że była to maszyna amerykańskiego Boeinga. W Polsce latają przede wszystkim w dobrze znanych pasażerom barwach Ryanaira i Lotu. To jeden z producentów duopolu, który razem z europejskim Airbusem zdominował niebo nad światem. Ale Boeing ma kłopoty i to duże kłopoty. Kiedy firma zaczęła pracować nad odbudową zaufania po problemach z jej maszynami, uderzył w nią strajk mechaników, który zatrzymał linie produkcyjne. Efekty widać w wynikach finansowych i w giełdowych notowaniach. Akcje Boeinga w tym roku straciły już 40% wartości, a to gigantyczny spadek jak na światowego potentata. Dokąd poleci Boeing? To jest codzienny podcast gospodarczy. Startujemy! Zanim powiemy, w jak złej sytuacji Boeing jest teraz, cofnijmy się w czasie. Amerykański producent zaliczył fatalną passę związaną z jego samolotami 737 MAX. Ta maszyna była nadzieją światowych linii lotniczych. Miała to być nowoczesna wersja najpopularniejszego na świecie samolotu pasażerskiego. A to, z czym przewoźnicy wiązali największe nadzieje, to oszczędności na paliwie, które miały wynikać z lżejszej konstrukcji, nowych silników i kilku zmian w budowie samolotu. Zmiany mieli odczuć również pasażerowie, bo kabina miała być wygodniejsza. Wszystko zapowiadało się dobrze, ale samolot na początku okazał się spektakularną klapą, która niestety kosztowała życie blisko 350 osób, które zginęły w dwóch katastrofach Maxów w 2018 i 2019 roku, po których maszyna na wiele miesięcy została uziemiona. Przeprowadzone śledztwo wykazało, że już na etapie projektowania pracownicy Boeinga i piloci testowi mieli bardzo długą listę zastrzeżeń. W wewnętrznej korespondencji między pracownikami firmy jeden z nich określa Boeinga 737 MAX jako samolot zaprojektowany przez klaunów, których nadzorują małpy. Początek tego roku przyniósł kolejny cios. W samolocie Alaska Airlines podczas wznoszenia z kadłuba wyrwane zostało okno, pod którym zamaskowane były nieaktywne drzwi awaryjne. Później to już prawdziwa czarna seria. Samoloty Boeinga wypadały z pasa startowego, traciły opony i fragmenty poszycia kadłuba. Jeden za drugim potężne ciosy, które nadwątliły zaufanie do producenta.
Jakby tego było mało, we wrześniu mechanicy Boeinga zaczęli strajk, który uderzył w plany naprawcze nowego prezesa firmy. Jak bolesny jest ten strajk, niech świadczy jedna tylko liczba. Według szacunków Standard & Poor's strajk kosztuje koncern, uwaga, $1 miliard miesięcznie. 33 tysiące strajkujących pracowników domaga się podwyżek i po kolei odrzuca oferty szefostwa firmy, twierdząc, że proponuje za mało. Na razie końca strajku więc nie widać, taśmy produkcyjne stoją, a straty i zaległości rosną. I nie wiadomo kiedy, jeżeli strajk się skończy, bo kiedyś musi się skończyć, linie produkcyjne znów ruszą pełną parą. Tym bardziej, że wstrzymana została produkcja kluczowych dla koncernu modeli maszyn wąskokadłubowych 737 MAX oraz szerokokadłubowych 767 i 777. Zaprezentowany niedawno raport finansowy firmy za trzeci kwartał tego roku pokazał jedno. To był jeden z najgorszych kwartałów dla Boeinga od 5 lat. Strata netto firmy przekroczyła 6 miliardów dolarów i w porównaniu z ubiegłym rokiem powiększyła się czterokrotnie. Długi firmy sięgają astronomicznych 50 miliardów dolarów. Dlatego szefostwo rozpaczliwie szuka pieniędzy w kredytach i sprzedaży akcji i długu na nowojorskiej giełdzie. Musi tych funduszy szukać, bo w przeciwnym razie rating firmy, a więc ocena wiarygodności kredytowej, może zostać obniżony do poziomu poetycko nazwanego śmieciowym, a to tylko pogłębiłoby problemy. W ramach restrukturyzacji i cięcia kosztów Boeing ma plan zwolnień pracowników. Pracę miałoby stracić 10% z liczącej 170 tysięcy osób załogi. Nic dziwnego, że to wszystko nie podoba się inwestorom na Wall Street. Akcje firmy w tym roku idą tylko w dół, straciły już 40%. Mimo to firma wciąż jest, choć trochę już przyblakłą, gwiazdą amerykańskiej gospodarki. Jest największym eksporterem w Ameryce. W gospodarkę co roku wkłada prawie 80 miliardów dolarów. Zapewnia ponad 1,5 miliona miejsc pracy bezpośrednio i pośrednio u 10 tysięcy dostawców rozsianych po wszystkich 50 stanach. Choć niektórzy z tych dostawców już pracowników zwalniają lub wysyłają na bezpłatne urlopy, bo skoro z powodu strajków centrali samoloty nie zjeżdżają z taśm produkcyjnych, to poddostawcy nie mają do czego produkować części.
A na koniec postaramy się odpowiedzieć na kluczowe dla przyszłości firmy pytanie, bo w sytuacji problemów, z którymi się boryka, naturalne wydaje się pytanie o to, czy Boeing, światowy gigant, mógłby upaść, a na swoich fabrykach powiesić kłódki? Odpowiedź jest krótka i prosta. Nie. Miejsce Boeinga jako części wspomnianego duopolu wraz z europejskim rywalem Airbusem zasadniczo zapewnia mu przetrwanie. Boeing i Airbus to jedyne firmy, które produkują pełnowymiarowe odrzutowce, których szczególnie potrzebuje światowy przemysł lotniczy. Obie firmy mają ogromne zaległości w zamówieniach, dlatego każda linia lotnicza, która anulowałaby zamówienia na Boeinga i przeszła na Airbusa, musiałaby czekać co najmniej 4 lub 5 lat, aby otrzymać samolot od europejskiego giganta, który w dodatku szacuje, że branża, żeby przewieźć wszystkich chętnych pasażerów, będzie potrzebowała nawet 2000 nowych samolotów rocznie. Obaj producenci mają więc co robić. Podcast przygotował i przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.